Jak każdy Battle Royale, tak i Warzone daje nam takie momenty, kiedy grę chcemy po prostu odinstalować, jak i takie, w których chcemy grać więcej i więcej i nie możemy przestać. I taki moment właśnie przydarzył mi się podczas ostatniego niedzielnego streama. Gra, której długo nie zapomnę, raz ze względu na jej przebieg, a po drugie ze względu na niesamowitą końcówkę. Zapraszam więc do obejrzenia do samego końca. Jeżeli spodoba wam się, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, no i włączcie sobie notyfikacje, abyście wiedzieli o kolejnych streamach, żebyśmy takie właśnie momenty mogli przeżywać razem na żywo. A ja już oddaję głos na pole bitwy i odmeldowuję się z tej strony, jak zawsze mówił do was Miniu.
Zidentyfikowano skrzynię z zapasami. Oznaczam lokację. Tropi was wroga drużyna, uważajcie.
Mhm. Ktoś mnie tropi. Dobrze, wejdziemy od tej strony, bo tu ciężarówka hałasuje. O, biegnę w kierunku tego, kto mnie tropi. Może to i dobrze. Okej. Chwila, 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 chwila. Myślałem, że M-ki są już automatyczne. Jeszcze nie, ale to nie jest ten, który mnie tropi. To jest zła wiadomość. A ta jest automatyczna. A co to są dwa rodzaje M-ek teraz? To ciekawe. Okej, wszedł. Nie, on jest na dachu. Oni obaj są na dachu? Nie, on jest pode mną. Okej, ciekawie się robi. Okej, ciekawie się robi. Pode mną jest jeszcze dwóch, którzy się strzelają.
Okej, on zabił tego, który mnie gonił. No dobrze. Pytanie, co zrobić z tym fantem? On teoretycznie może wyjść na wieżę i z tej wieży nas dojechać. My to musimy zrobić inaczej. Tam jeszcze ten gościu z tą ciężarówką wraca. A tu jest jeszcze jeden gościu. Masakra. Mamy szczęście do lądowań <clears throat> w zagęszczonym terenie.
Jeśli uda wam się przetrwać, to zasłużycie na wolność. Gotuje się walka. Czekając, możesz wziąć wroga na cel. Dobra przegina potrafi wyprowadzić z równowagi, podobnie jak celnie posłany kamień.
Cześć, Mawejron. No właśnie nie, no bo znalazłem taką M K I burstową i... i automat. Więc te burstowe też jeszcze są widać w skrzyniach.
Szykuje się rozruba. Doprowadź się do ciebie. Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie.
Dobra, lewo czy prawo? Środek.
Ale jeśli przegrasz, to pożegnaj. Czas zawalczyć o wolność, żołnierzu.
No i to była dobra decyzja. Dobra, ile do, do zrzutu? Do zrzutu kawałek. Okej, lecimy tutaj. Lecimy tutaj. No i zobaczymy, czy coś tam ciekawego nas spotka. A nie niechybna śmierć.
Skrzynia z zapasami oznaczona. Zabezpieczyć tę przesyłkę.
Okej. To nie jest zła pozycja. Bo jeden punkt pod nami, ponad nami to jest to. I jakby ktoś tu był, to moglibyśmy go przyczaić stąd, ale... Może tak być, że nikogo tu nie ma, albo jest sprytny. I dobrze wiedział to samo, co ja.
Kontrakt zaktualizowany. Nowy cel zlokalizowany.
Dobra, to lecimy na górę w takim razie.
Zrzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Oj, w tył zwrot. Ojej, ja nie lubię takich zrzutów.
Zbliża się chmura gazu.
Środek skrzyżowania pomiędzy trzema budynkami.
Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
O właśnie, a tam gościu się na to czai. Nie wiem, czy go widzieliście w tym garażu. O, tutaj.
No. Ach, świetnie. Świetnie, co za niefart, no. Why? Leo, why? I skąd? Chcę tylko obczaić, czy z daleka, czy z bliska. Chyba z daleka. Dajcie jakie tarcze. E. Nie ma tarczy? Może na pięterku będzie? Jest jedna. Pytanie, na kogo on patrzył? Ten snajper mógł być nawet z wieży. Mi się wydaje, że ten snajper strzał był bardzo daleko. Aczkolwiek... O, jest tam.
Idę tędy.
Jak ja ten zrzut teraz wezmę? Żeby ten gościu mnie nie... nie przyczaił. Widzicie, on tam jest. Dobra, jak mi się uda wziąć zrzut, to go zdejmiemy. Dobra.
Zbliża się do was chmura gazu.
No, przestań się ruszać. Thank you, come again. Hmm. Pytanie, czy M P, M P będzie chyba lepsze na do Cykuba niż ten niż ten konus. Zdążę jeszcze po tamtą skrzynię, dwa dwadzieścia, kupę czasu. Pytanie, czy warto biec po sprzęt tamtego ziomka, co go usnajpiłem. Ej, może dojrzymy, co tam wypadło? Nie, nie dojrzymy, co wypadło. Whatever. Dobra, podbiegniemy jeszcze po sprzęt po tamtym, <clears throat> co w garażu go ubiliśmy. I zobaczymy, co dalej. No właśnie. On tu sporo kaski podrzucił. Za co panu serdecznie dziękujemy. A co to jest to sito? Spróbujemy. To jest chyba grał taki krótki, tak? Dobra, no to run Forest.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Dobrze.
Może zamknijmy sobie te drzwi, żeby nas tutaj nikt nie dziabnął z boku. No bo strzelane gdzieś tam na... O, tam kogoś widzę. A szkoda, że nie hedzik. Ale po tarczach dostał mocno. Po tarczach dostał mocno. A ten pokoik taki niebezpieczny z tymi wszystkimi oknami. Kurde, <laughs> beznadziejny jest. Prawdę mówiąc, bo tu mają linię strzału. Z tamtej górki na mnie niezłą. Czy to był celownik, czy to... Nie, to jakieś iskierki. O, tu się czaisz. Jak ja go nie trafiłem? Ej, come on, co jest?
Zbliża się do was chmura gazu.
Ktoś jest blisko nas. Ale jak te dwa strzały nie, nie trafiły, to nie wiem. Aczkolwiek to był jakiś bug, widzieliście? Bo to, to, to była seria tego gościa i tylko przez to, że byłem przycelowany w niego, to tak strasznie głośno ją usłyszałem. Pierwszy raz widziałem takiego buga. Bo to nie strzelał nikt tutaj, to strzelał tamten gościu. Pierwszy raz coś takiego widziałem, prawdę mówiąc. O. A kto tam biega?
Mamy wroga!
Nie, no nie będę do niego strzelał. Przecież nieraz sam byłem w takiej sytuacji, kiedy nie mogłem pod skałę wyskoczyć. Nie, jak się chłopak przybiegnie. No, widział mnie. Dobra. Tam też na górze gościu jest? A tego kamperka to zdejmiemy mu. A, jak do nas celujesz, to, to, to muszę podjąć walkę, przykro mi. Tam nad głową masz gościa, to cię od razu ostrzegam. Masz ostrzeżenie. I masz gościa nad głową, także uważaj, dokąd biegniesz. <laughs> O, o. To jeszcze przyfarciłeś. Mam nadzieję, że ten z góry mnie nie widzi. Chyba mnie nie widzi. Dobra, teraz z tym się postrzelamy. Gdzie on się schował?
Nad nami B S P wroga.
Ten, o, tutaj biegnie. Po tarczach. Dobra, teraz ten z góry. Ej, mam jakieś dobre serce mam dzisiaj. O, ten z góry tutaj biegnie.
Mamy wroga!
A się przyczaił. A się przyczaił. No daj głowę. Jak to były tarcze? Nie wierzę, że to były tarcze. Naprawdę. Chyba go ktoś dojedzie. Zaraz.
Hmm. Strange. Myślałem, że to gościu tak leży. Stranger Things tu się dzieją, ale ich zaraz chyba będzie spychać. O, jesteś tutaj dalej. Widzieliście, jak się nie doczy... Teraz go będę widział, bo się nie doczytały detale autobusu, a teraz nie będę go widział, bo się dół doczytał. O, widzicie? Taka sytuacja, dobra. Się trochę za zastrzelałem, że tak powiem. Uuu! Ale urwał. Czekał, czekał i wyczekał. Dobrze. To zrobimy to inaczej. Ale to nie strzelił do mnie ten gościu, w, w którego wcześniej widzieliśmy. To ktoś inny. O shit. Myślałem, że to gościu. Patrzcie, to wygląda jak gościu klęczący w rogu. Powiem inaczej, nawet byłem pewny, że to gościu. Gdzie tu jest sklep? Tam na dole.
Jeszcze dziesięciu, już prawie koniec. Nadlatuje chmura gazu.
Kurde, jest sklep na tym. I to jest centrum strefy jeszcze. Przydałoby się tam przebiec, strasznie by się przydało.
Nad nami B S P wroga.
Chyba muszę zaryzykować. Tam na pewno ktoś jest w środku, ale
Oznaczyłem miejsce, idę tam.
on może biec do jakiegoś zrzutu. Dobra. Przykąpimy się tu na niego. On gdzieś tu zaraz powinien wybiec. Którędy pójdzie? Tu jest skrzynia jedna zrzutowa. On mógł próbować gdzieś tutaj do tej skrzyni, bo to ewidentnie był gościu, który miał plan. Nie byłby tak w poprzek, gdyby na czymś mu bardzo nie zależało.
Zbliża się gaz.
Jest. No, muszę go puścić na razie.
Pytanie, czy... Czy wystarczy martwej ciszy? Odpowiedź brzmi tak.
Pozostało tylko czterech wrogów. Wiecie, co robić.
O shit. Widziałem go!
Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
On jest w tym namiocie. Albo za tym rogiem. Albo za tym rogiem. Hmm.
Zbliża się gaz.
Zakładam, że wszyscy już są poniżej mnie. Ale wiecie, jak to z założeniami. Chuje, ten róg jest w strefie. Wow. Jeżeli nikogo nie mam na plecach, to będę miał bardzo ciekawą pozycję. Hmm. Dobrze, jeden na jeden. Tak czułem, że to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, że zostałem tu sam. Pytanie, jest tam na górze. Okej.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Okay. O, to był ładny strzał, żeby zakończyć. Nie ma co, to był ładny strzał, żeby zakończyć Warzonika. No to co, moi drodzy, mówiłem, że się rozkręcimy, rozkręcimy. A jak się podobało, to możecie lajka wrzucić. Jak się podobało, to możecie wrzucić lajka.